Hej słodziaki, a dzisiaj znowu nasza Toca Boca, Toca Life World. Dzisiaj kupimy sobie najnowszy dodatek, czyli nowy dom. Nowy dom w Toce naprawdę jest, już dawno nie było nowego, wcześniej były tylko mebelki, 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 a teraz mamy zarówno mebelki, jak i dom. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominamy o kciukach do góry, bo jeśli chcecie więcej odcinków z Toki, koniecznie zostawcie kciuka do góry. No co, przechodzimy do kupienia dodatku, zobaczenia, co takiego fajnego tam jest i jak wielki jest ten dom, może będzie dwupiętrowy. Kitek już nagrywał swoją wersję u siebie na kanale, tutaj ją macie, ale ja specjalnie jej nie nagrywałam, żeby nie psuć sobie niespodzianki, a więc zaczynamy. Dobra, no to włączamy naszą tokę. Powiem wam, już dawno nie odpalałam, także fajnie wrócić po przerwie i w ogóle planuję dla was mega odcinek właśnie związany z toką, ale nie zdradzam na razie, co to jest, to będzie niespodzianka. No dobra, w takim razie
Zacznijmy od tego, że jest nowy dodatek, a przede wszystkim jest jeszcze coś ciekawego.
tak.
Jeden nowy crumpet.
Crumpet. Stworzymy dzisiaj też nowego crumpeta, ale najpierw zajmujemy się kupieniem nowego dodatku, bo to jest najważniejsze, bo wreszcie doczekam się nowego domku.
A czy ty zrobiłeś update?
Brakowało mi...
Właśnie, musisz zrobić update.
Brakowało mi właśnie czegoś nowego w toce, także robimy update, kupujemy dodatek za 8,99 i wracamy do Was po przerwie.
A ja wiem, co jest w środku.
I uwaga, słuchaj, zobacz, zobacz, wreszcie mogę zrobić kolejny domek, już się... Patrz, jaka funkcja jest teraz.
No, ja już to wszystko wiem.
Ja cię kręcę, a ja tego nie widziałam, bo nic specjalnie nie oglądałam filmiku Kitka, żeby nie wiedzieć, jakie są funkcje. I teraz można przesuwać domek?
Przebudować dosłownie, w sensie przesunąć sobie w inne miejsce.
To? A, ja cię kręcę, nie, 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 nie wyrzucamy go. Moi drodzy, my teraz kupujemy najnowszy domek, czyli właśnie ten i...
I zobacz, jak myślisz, ile on ma pięter.
Dwa. Zakładam, że dwa.
To jest, dobra, odpal sobie, to jest
Idziemy na parter, czyli klikam najniższe piętro. Wcześniej nie wiedziałam, że tak się da, ale teraz już wiem, dzięki tobie. No dobra, w takim razie zobaczmy, co takiego tutaj będzie.
Oj, widzowie, wy wiecie coś, czego ona nie wie.
No dobra, Kitek już to nagrał się na profilu, ale ja to nagram po swojemu i specjalnie nie pokazywałam.
Oj, ja wiem coś, czego Ania nie wie. Ogólnie ja nie wiem, bo dużo osób mi wpisało w komentarzach.
Co? Kulka?
Posłuchaj lepiej.
Piłka!
Pierwszy raz ktoś napisał i ja tego nie zwróciłem uwagi.
Co?
W końcu pralka w Toca Boca. Ja nie wiedziałem, była wcześniej pralka?
<gasps> Faktycznie nie było.
Nie wydaje mi się.
Ej, tu nie ma wejścia, a tu jest wejście, dobra. Ej, to nie jest parter. Ja myślę, że na parter.
No właśnie, problem jest taki, nie chcę cię tutaj zasmucać, ale prawdopodobnie jest tutaj tylko jedno piętro.
O matko.
Rozumiem?
Żartujesz.
Tak, zdziwiłem się.
Nie, nie, nie mów mi tego.
Byłem... No to spróbuj wejść po schodach.
Ja wejdę.
No nie, no próbuj, no proszę cię bardzo.
Mufinko, no Mufinko.
No, niestety. Też się zdziwiłem i powiem szczerze, że się mega zawiodłem pod tym względem, ale jest...
Ja próbuję, widzowie, ja naprawdę próbuję.
<laughs> Zostaw Kitka, Kitek nie chciał iść.
Kitek, skacz, skacz, skacz!
Nie, ej, co Kitek skacz? Co Kitek skacz?
Kurczę.
Co Kitek?
No dobra, czemu ja tak wyglądam? Nie poruszam tego tematu.
Bo się przebierałeś, jak uciekałeś z więzienia, przypominam ci.
Może jak będziemy robić crumpeta, to coś tutaj pozmieniam. Powiem wam, to mieszkanie jest bardzo brzydkie. Póki co jest tragiczne, chociaż ma fajne.
Kiedy robimy crumpeta? Bo to jest ważne, kiedy robimy tego najnowszego crumpeta?
Jak tylko zerkniemy, co tutaj jest nowego.
Aha, czyli pierw robimy...
Zaraz, tak, zaraz to zrobimy.
Dobra, ja wiem, co jest ciekawego.
To jest bardzo takie surowe, Takie...
Bo to jest takie moim zdaniem, jakby to powiedzieć, dla mnie to się nazywa sportowym dodatkiem.
Okej. Piętrowe łóżko! Ej, no centralnie, takie bardziej dla chłopaków, ja bym powiedziała.
To jest sportowy...
Bo wcześniej była Hello Kitty. To dlatego, no.
Aha, w sumie racja.
Patrzcie, mamy dwa nowe łóżka, okej.
Dobra, leć.
Co my mamy nowego? Z nowych rzeczy.
I jeszcze pokazywałem, więc nie możesz tak pokazywać zbytnio.
Ej, ja też mam zamiar, bo ja nie oglądam twojego odcinka.
Ty musisz... A, ale nie oglądałeś, ale ja ci...
Ale takie coś było podobne, tylko wcześniej różowe.
Nie wiem, czy to było w tym momencie było.
No, nowym było.
O, zobacz, o to chodzi.
No okej, jeśli lubicie te sporty, to super sprawa. Ja osobiście wolę po prostu rolki figurowe, także to jest mój sport, który po prostu kocham.
Ale jest tutaj...
Napiszcie mi koniecznie, który sport uwielbiacie, to koniecznie napiszcie.
Tu jest jedna mega rzecz, jedna, nie skrzynia, leć.
Skrzynia? Naprawdę?
Tam jest mega.
Patrz, skrzynię mogę obrócić, co z tego, że wygląda identycznie?
Wow, ale fajnie, bo można ją otworzyć.
Ale patrz, patrz, no wygląda identycznie, rozumiesz?
No nieważne, albo...
Tylko się tym różni.
Cicho, cicho, cicho. Nie czepiaj się, dobra?
No dobra.
Nie czepiaj się i to jest super.
O, co?
To jest super.
Ja mogę kupić sobie dziurę w tynku?
Ale wiesz, co jest najpiękniejsze? Że możesz coś na tą dziurę jeszcze powiesić. To nie jest tak, możesz mieć dziurę i na przykład powiesić coś na tą dziurę, czyli ona możesz ją niby zasłonić, wiesz, masz niby dziurę i ją zasłaniasz.
W sensie? Nie, nie wiesz.
Tak. I rury możesz sobie kupić.
Nie, nie.
Zobacz, rury możesz sobie, tak, takie wiesz, jak są takie czasami takie mieszkania i możesz sobie postawić rurę, a to jest takie, zobacz, tą rurę możesz sobie na sufit powiesić.
Rurę sobie mogę kupić w toce. To jest takie studenckie, nie uważasz?
Tą, nie, tą drugą.
Gdzie ty masz sufit?
Tam jest taka druga, o, ta, tak, to jest sufitowa rura.
Tą drugą? To? Aha.
A, widzisz.
Sufitowa rura. Mam sufitową rurę, widzowie.
Tak, ale jest tutaj coś mega.
Mega? No ja wątpię.
Dobra, weź tą rurkę wyrzuć, dobra, już.
Toaleta jakaś? Dziura w podłodze?
Nie, szukaj, szukaj.
Nie, nie, okej, dobra, szukam.
To jest bardziej w elektronice, w dodatkach mi się wydaje, czyli to będzie w salonie.
W elektronice. Bo tu są, widzę, same kosmetyki z dodatku Hello Kitty, który nagrywaliśmy na filmiku, który wyświetla wam się w proponowanych, ale to mnie nie interesuje.
Tak, nie wiem czy...
Kuchnia, coś w kuchni jest. Mikrofala, o, po studencku.
Mikrofala, tak. A wiesz o tym, że mikrofalę można wziąć do łapki?
Zaraz spróbuję, skoro tak mówisz.
No można.
Patrzcie, jest nowa kuchnia.
Stół jest fajny.
Jest chyba nowa kuchnia, czy nie?
Co? Nie, to było chyba.
To było? Wszystko było?
A może nie? Ja nie jestem pewny, ale ważniejsze jest to, co tutaj jest.
Mi się wydaje, że nie.
Nie tutaj, nie tutaj. Stół, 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 stół.
Nadal? A stół, stół, już patrzę.
Zobacz, jaki super jest stół. Ten trzeci, chyba cię pogięło.
<gasps> Ale to jest sprężyna!
Trzeci, wyobraź sobie, że możesz...
Ten?
Nie, no trzeci.
A to jest... Poczekaj, bo ja go nie przyniosłam.
O, i zobacz, możesz sobie grać jedzeniem wtedy. Tak.
Jedzeniem grać. O mateczko.
A najważniejsze w tym wszystkim to jest nie tu. Leć dalej, to nie to, to nie to.
Tutaj?
Tak, i tu chyba w zabawkach albo w dodatkach.
O, jaki słodki.
W zabawkach albo dodatkach.
O, to jest, patrz, to jest jak w formie piłki do koszykówki.
Tak, i tu też jest koszykówka z podpisem.
Lampka na biurko. Neon, neon.
Ja nie wszystko tutaj patrzyłem.
Ja rozumiem, ja tak sobie przeglądam.
O, i to jest to właśnie. Zobacz. To jest po prostu zaje fajne.
Wow. Jak się nazywał ten dodatek? Może po studencku życie? Komputer jest, jest zegarek w formie piłki, jest tutaj DJ?
To jest lepsze, tak.
To jest DJ-ówka?
A tu masz, zobacz. O, widzisz?
Automat z grami. Czemu go do pralki dałeś?
Mega, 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 mega.
Mega wow.
Mega wow, ale ja chcę przede wszystkim zrobić mojego crumpeta nowego.
O, kwiatki w piłkach, fajnie.
Muffina, nie każ mi czekać zrobić mojego nowego crumpeta. Jeszcze go nie robiłem, jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak on w ogóle wygląda, ten crumpet.
O, jakie słodziaki. Rozumiem. Dobra, to wiecie co, ja tutaj urządzę w międzyczasie oczywiście ten domek, ale najpierw Kitek pokaże nam, jak zrobić nowego crumpeta, także to jest urządzane, a my lecimy teraz po crumpeta.
Tak, dobra, to teraz na początku musisz zebrać dwie rzeczy. Potrzebujesz aż dwóch rzeczy. Pierwsza co? Lecimy do startowego miejsca, tak. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj.
Kitek i ja kliknę, ja wiem, gdzie pierwszą rzecz.
Masz iść gdzie? Gdzie? No gdzie jest?
Mówiłeś mi, że mam iść do teatru, a teatr jest tutaj.
Dobrze, leć do teatru i weź.
Tyle pamiętam.
Oj, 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 widzisz, bo Kitek przygotował dla ciebie specjalną nowość, której jeszcze nie...
Wiecie co, ponieważ... O, Wiem, wreszcie przebiorę Muffinkę, bo Muffinka wygląda strasznie.
A ty nie masz przebierać muffinki.
Ale ja chcę tylko jej zmienić jakikolwiek strój, proszę cię.
No ale muffina mieliśmy zrobić. Widzisz, już zmieniasz po prostu koncept odcinka.
Ale no patrz, jak ja wyglądam.
Nie, ja po prostu się w tym momencie...
No, o nie, kukurydzą nie będziesz.
Dobrze, dobrze, nie to nie. Nie chcesz współpracować z panem Kitosławem, to nie będzie współpracy.
O, już mogę współpracować w tej sukieneczce.
Dobra, chodź, bierz szybko.
No i tak, ty mówiłeś mi, że mam wziąć, uwaga, co?
Świecznik.
Świecznik dokładnie. O, pasuje mi teraz do tego stroju.
Świecznik stąd oto.
Wychodzimy stąd i idziemy.
Do domku startowego Toki. A wiecie, który to jest domek startowy? To nie jest tam, gdzie się pojawiasz. Domek startowy Toki to jest ten domek.
Ten tutaj, to jest blok, taki apartamencik jakby, coś w tym stylu.
Dokładnie.
I teraz zobaczymy, co tutaj trzeba było wziąć, Kitek, powiedz mi.
No, pamiętasz? Nie, powiedziałeś, że pamiętasz, że ci mówiłem.
No dobrze, ja pamiętam. Trzeba było wziąć snowball, czyli kulę śnieżną, tą tutaj.
No. Bierz tą kulę i lecimy w tym momencie na śmietnisko.
Lecimy na pocztę. A.
Na pocztę ja nie mogę, Ania, nie, nie zrobiłaś tego, naprawdę.
<laughs> Dawno nie grałam w Tokę.
No właśnie widzę, że powiem wam, że jest ciężko.
Ale ja pamiętam, kto ma trzymać to, bo mi mówiłeś.
Kto? Kto?
Dziewczynka, która zawsze jest na śmietnisku.
Czyli pani właścicielka się... Ale ty masz tutaj po prostu...
O matko.
Wow, jaki to jest syf.
Ale to ty mi tak nasypiłeś, na pewno.
Jaki tu jest syf. Ja u siebie mam czysto.
Ja powiedziałam, że ona zawsze jest na śmietnisku, a jej tu nie widzę.
No. <laughs>
O nie! Nie, nie róbcie mi tego, proszę cię.
Może jest przebrana. Może jest gdzieś tu przebrana.
Wiecie co, ja to wszystko poprzesuwam, żeby mi to...
Nie jest tu gdzieś przebrana?
No nie ma jej, no i tak.
No to nie fart. Wyciągnij muffinkę.
Może będzie, poczekaj.
A teraz jej szukaj.
Właśnie jej szukam. Dysiaczan.
Dysia ładnie była ubrana.
Dysiaczan jest w ogóle za ścianą. Może następnym do nas przyjdzie.
Tak. I co my tu jeszcze mamy?
O, mówiłam ci, że jest.
No, ona tu gdzieś była po prostu.
Po prostu trzymała swoje rzeczy.
Dobra, a teraz musicie dać jej te piękne rzeczy i powstanie mega elegancki, super słodki krampeciak.
Najnowszy, zobaczcie. Muffinka, przekaż proszę cię naszej gwieździe. Uwaga, uwaga, wszyscy, wszyscy patrzą, patrzą.
Ej, a tu fake nie działa.
Cicho.
3, 2, 1, jest nowy crumpet.
Patrz. Tak, on jest jakby kulą, crumpet w kuli.
Tak, a jeżeli byście byli ciekawi, to tutaj właśnie w tym, ale tu już wyjęliśmy, jeżeli pojedziecie sobie, to jest właśnie takie przebranie dosłownie tak samo jak tego crumpeta, tylko pewnie już gdzieś wynieśliśmy i go tutaj nie ma.
O. No, pewnie tak. Ale słuchajcie.
On jest chyba w filmówce u ciebie.
W ogóle jak on śmiesznie wygląda, wygląda jakby w głowę po prostu wsadził do kuli śnieżnej.
No tak, no i to też jest taka kula, że ty się możesz tak przebrać, dosłownie w ten sam strój.
No nieważne, wracamy do naszego domku i ja wam pokażę, jak go urządziłam.
Muffinka wyszła w tym momencie i Muffinka trzyma wszystko.
Muffinka razem z moim krumpetem, nowym krumpetem. O, Kitek, no już przegadnął, ja nie mogę z nim naprawdę, żenada.
To jest mój crumpet.
Patrzcie, zrobiliśmy tutaj taką pralnię, taka prowizoryczna studencka pralka z mnóstwem ilości na promocji kupionych oczywiście wszystkich specyfików, co?
Co, że nada? Mój crumpet. Mój crumpet. Poczekaj. Odpowiedz mi jedną rzecz. Czy to jest prawda, że to jest pierwsza pralka w toce, którą możesz postawić sobie w domu?
No. Chyba tak.
Ej, poważnie, bo w studenckim była pralka.
Kogo się da wyprać? Crumpeta.
Nie, ej, wyjmij crumpeta. Zaraz ciebie tam wsadzę. Wyjmij pana krampeciaka stamtąd.
Ale no za późno, wyprałam go.
Ania.
Czekaj, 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 zobaczymy, zobaczymy.
No już masz. No co się z nim stanie? Nic się z nim nie stanie.
No czyściutki jest, widzisz?
No czyściutki jest super.
A ja? Nie, ja tam nie wskoczę. No nie, ważne. Dobra.
Ale ma na pewno dziecko można tam wrzucić.
No słuchajcie.
Jestem w 100% pewny, że dziecko w toka da się tam wsadzić.
No dobra.
To jest po prostu nienormalne.
Tutaj mamy nawet, patrz, piłeczkę mamy w naszej brzydkiej baseballu.
A jaka to jest piłeczka? No dobrze, chyba.
Tak? Dobra. <laughs> O, ja chcę ponczusia, dajcie mi ponczusia!
Chyba. Ej, pamiętaj, są tylko trzy.
W tym automacie.
Są tylko trzy w środku.
Żartujesz?
Tak, ale potem się odnawiają, jak zjesz, to pamiętaj, że się odnawiają, czyli wiesz, to jest nieskończoność.
Czekaj.
Ale nie, no bo trzy możesz mieć położyć.
Nie, no cały czas mam. <gasps> Crumpet mi to zjadł.
Możesz trzy położyć po prostu.
Aha.
Raz, dwa, trzy. Widzisz, nie ma.
A, ale jak to zjem, to nagle... A, jest z powrotem.
No tak, magicznie, tak działa cała toka.
Sprytne. Muffinka jest teraz DJ-ką, więc teraz nawet ma tutaj DJ-kę. Mam tu piękny zegarek, mamy tutaj automat do gry. Uuu, to nawet coś... A, to działa.
Powiem ci, że w miarę ładnie to zakomponowałaś, wygląda to elegancko.
Wiem. Patrz, nawet mamy tutaj popcorn, proszę was. Ja was bardzo. Co to jest poduszka? To jest chyba poduszka.
A właśnie, piszcie oczywiście w komentarzu, jak podoba wam się nowy crumpet i wpadajcie też na mój odcinek, a nie tylko Ani, bo Łukasz nagrał pierwszy, byłem pierwszy, byłem pierwszy.
Tak, tak. Cicho. Patrzcie, jak słodko na tym siedzę. Tutaj mamy kawkę, ale oczywiście kubka nie wzięłam, więc kubeczek do popcornu. A to jest kubeczek do popcornu, patrz!
No, a ty chciałeś do niego nalać? O matko.
No nie. Ale patrz, nawet mamy tu bekon, ale ja go nie będę używać, bo ja nie jem mięska, no ale to zostawię tutaj, po prostu pokazuję.
Wiem, właśnie zobaczyłem, że bekon przyszedł w tym momencie, też o tym mówiłem.
Nawet są wafle. I patrz, a gdyby te wafle, to jest taka jakaś waflownica, patrz!
A wiesz o tym, że ja myślałem? A wiesz o tym, że ja myślałem?
Ale patrz!
To jest gofry, to są gofry.
No o tym mówię, patrz.
No to są tak. A ja myślałem, że to jest ciasto i tak mówię do wszystkich, wow, nowe ciasto to.
Dość tak mi się daje. Nie. To są gofry i już je przypieczono. O, już parują, więc... O nie, próbuję je wyjąć.
Serio? Da się je przypiec?
No widzisz? Przypiekły się.
Żartujesz. Ej, weź je spal.
No tak. O nie, ja próbuję je wyjąć. Ej, ja nie mogę je wyjąć, o nie.
Zostaw. Zostaw. Nie jedz tostera całego, muffinka.
Muffinko, weź to wyjmij. Bo chciałam to wyjąć.
Muffinka, zostaw toster. Proszę cię, odłóż ten toster.
Muffinko, weź to wyjmij.
Dobra, lecimy dalej. Zostaw tego, niech się piecze.
No trudno, spalą się, trudno, niech się pieką.
Panie chmurce.
Mamy nawet megafon, ogólnie mamy tutaj troszeczkę studenckie życie, więc wszystko jest od czapy.
Poczekaj i patrz teraz, właśnie też chciałem to zrobić.
Proszę bardzo. Uuu, jest, mamy punkt i tu podobno mówisz, że to się da wziąć do ręki.
Gol. No, mówiłem.
O matko, faktycznie.
I teraz crumpeta możesz tam wsadzić. Co zrobiłeś z crumpetem?
Nie, crumpet po prostu poszedł dalej.
Nie, ale daj go wsadzić, pingwina się da.
O.
No i zamknij go. I teraz włącz. Na 400 stopni. A co?
Kitek, proszę cię, on jest astronautą, on jest przygotowany na takie rzeczy.
<laughs> Ciężkie warunki.
Tak, mamy tutaj dwupiętrowe łóżko i zwykłe.
Ania, wytłumacz mi, jak mamy grać.
<gasps> Ej, czekaj.
Co?
Kitek jest na samym początku. To z moją siostrą.
No i co?
O, patrz, da się w dwie osoby.
No. Ale chyba wcześniej też się dało, mi się wydaje.
To nawet nie wiedziałam. No dobra.
Nawet nie, nigdy tego nie testowaliśmy tak naprawdę.
No w sumie nie. Tutaj nawet mamy, patrz.
Ale powiem ci, że ładny ten dodatek, co nie?
Tak, i nawet kupiłam, tylko nie wiem, gdzie ja je położyłam.
Do tenisa stołowego. Co?
Paletki kupiłam. O, jest jedna paletka. Mamy paletki, na pewno gdzieś jeszcze znajdzie piłeczkę, więc mamy cały tutaj właśnie... Tylko oczywiście będziemy go przesuwać w trakcie gry, no bo tutaj się nie zmieścimy.
Asortyment.
Mamy kij do baseballa, mamy tutaj różne trofea.
O nie, jak tak trzymasz ten kij, to mam wrażenie, że chcesz kogoś uderzyć. Kitek, uciekaj!
No dobra.
Kitek, uciekaj!
Od Kitek, chodź tutaj, pożegnamy się.
Nie, ej, proszę cię. Nie, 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 nie ma takiej możliwości.
No tak.
Nie, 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 uciekam, uciekam.
Cicho!
Zostaw mnie.
No dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie mi napiszcie, co sądzicie o naszym nowym crumpecie i naszym nowym dodatku. Czy wolicie Hello Kitty, czy to? Koniecznie mi dajcie znać. Ja chyba Hello Kitty.
Mi się to podoba. To jest takie fajne, fajne.
No bo jesteś facetem, no.
Jest to fajne, jest to fajne.
No rozumiem.
Hello Kitty, ale Hello Kitty też było mega.
Dobra, pamiętajcie o subskrypcji.
Z dzwoneczkiem.
Pa wszystkim!
Na razie.
Mam nadzieję, że nasza toka Wam się podobała. Koniecznie mi napiszcie, jak ten dodatek Waszym zdaniem wypadł w stosunku do innych. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!